Uwaga, namierzyli nas. Dostaliśmy w silnik!
Zabieraj nas stąd!
Tracę sterowność.
W CDProjekt Red od lat robimy gry, które stawiają na rozbudowaną fabułę. Jednak za każdym razem staramy się, by były większe, bardziej złożone i jeszcze bardziej wciągające.
Chodź, zabiorę cię do domu.
Cyberpunk 2077 łączy eksplorację otwartego świata z dynamiczną walką, wyborami, które zmieniają bieg fabuły oraz złożonym systemem rozwoju postaci. Dzięki temu przeniesiemy Was w naszą wersję mrocznej przyszłości.
Nie masz czasem wrażenia, że to miasto nie pozostawia nam wyboru? Płoniesz w nim albo nie istniejesz.
Jest rok 2077. Kryzys gospodarczy zakończony konfliktem nuklearnym doprowadził do rozłamu Ameryki. Większość kontynentu to teraz dzikie strefy wojny, a ludność masowo ciągnie do i tak przeludnionego Night City, jednego z ostatnich wielkich megalopolis na świecie. Night City ściąga najlepsze zasoby i wiedzę. Skupia producentów najnowocześniejszych technologii i mami obietnicą cywilizowanej przyszłości.
Co? Nie, ale jak to niemożliwe?
Ależ możliwe!
Jednak na ulicach miasta trwa bezwzględna walka o władzę. Gangi, agenci korporacji, kombinatorzy, kultyści, politycy i najróżniejsi przestępcy starają się przechytrzyć siebie nawzajem. Ofiarami padają często zwykli obywatele.
Szukasz sprawiedliwości? W tym mieście?
Chcę zemsty. Jest tu łatwiej osiągalna.
W tym rozdartym konfliktami świecie czasami tylko ktoś z zewnątrz może doprowadzić sprawy do końca.
Elizabeth mówiła mi, że masz już dla nas odpowiedzi.
Tym kimś jesteś ty, cybernetycznie wzmocniony cyngiel do wynajęcia.
Widzę, że się zrozumieliśmy. Weź jeszcze to.
Jako najemnik nie należysz do żadnej z grup. Wybrałeś życie poza prawem i wierzysz, że twoje umiejętności wyniosą cię na szczyt bezwzględnego przestępczego półświatka Night City.
Serce Night City.
Każdy dobry najemnik potrzebuje właściwej kombinacji sprzętu, umiejętności i reputacji.
Dex dużo o tobie mówił. Mam nadzieję, że nie przesadził.
Zarobione pieniądze możesz odpowiednio zainwestować, stając się maszyną do zabijania. Krążąc po ulicach miasta zyskujesz doświadczenie konieczne do ulepszenia swoich umiejętności i zyskiwania atutów. Połącz właściwe umiejętności i wyposażenie, żeby stworzyć rewolwerowca o nieludzko szybkim refleksie. Działającego po kryjomu netrunnera kontrolującego otaczającą go technologię lub kogoś pomiędzy. Masz pełną dowolność.
W grze Cyberpunk 2077 wykradasz bezcenny biochip, który może cię ustawić na całe życie.
Za piękną przyszłość.
Kiedy pojemnik, w którym znajduje się chip, zostaje uszkodzony, jedyną szansą na uratowanie prototypu jest wpięcie go w siebie samego. Jak się okazuje, zawiera on zdigitalizowaną duszę Johnny'ego Silverhanda, martwego rockerboya, znanego z porywczości.
Czyli na biochipie jest jakiś terrorysta?
Johnny chce zemsty i zamierza zniszczyć megakorporację, która stworzyła ten chip.
Zrobię wszystko, żeby ich pokonać.
To, co masz w głowie, może wywrócić do góry nogami układ sił w Night City. Rządzący tym miastem nie zamierzają do tego dopuścić.
Mówiłem, że cię w końcu zabiję.
Dalszy rozwój wydarzeń zależy od twoich wyborów.
Musisz ich unieszkodliwić. Przecież o to nam chodziło.
Ale nie wszystkie decyzje to sprawa życia i śmierci. Czasem to kwestia stylu, wyboru ciuchów, transportu, jak spędzasz wolny czas i z kim. Tego, jak wydajesz swoją brudną forsę. Witamy w nowej generacji przygód w otwartym świecie. Zanurz się w Cyberpunka 2077.
Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Czas na gaming. Długo wyczekiwany, mam nadzieję, nie tylko przeze mnie. Pamiętajmy, że od poniedziałku będziemy mieć ankietę na karcie społeczność, gdzie będziemy głosować, czy za tydzień również będziemy mieć okazję obejrzeć gaming, bo myślę, że wchodzimy w dosyć istotny okres czasu, czyli jak najbardziej dla mnie warto również śledzić sektor gamingowy, bo myślę, że przed nim dosyć ciekawe czasy i myślę, że również ciekawe żniwa. Jak zostajesz ze mną, oczywiście pamiętaj o formie podziękowania, rzuć łapę w górę i komentarz, a dla wszystkich nowych, których tematyka zainteresuje, zapraszam do subskrypcji dzwoneczka, by pozostać ze mną na dłużej. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie 7 spółek gamingowych i indeks, czyli zobaczymy 8 walorów i to wszystko przed nami. Przed chwilą miałeś okazję zobaczyć Cyberpunka, daj znać w komentarzu, jak Ci się podobało. Fajnie, naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Jak dla mnie w angielskiej wersji jakoś jest lepiej przystępne, niż w tej, której obecnie mogłeś okazję to wysłuchać. No ale każdy lubi to, co mu się bardziej podoba, a ja już lecę z naszym dzisiejszym spotkaniem. Zacznijmy od tego, żebyśmy podsumowali to, co się wydarzyło w piątek, bo warto wiedzieć, które spółki zarobiły najwięcej, a które najmniej. Jeżeli chodzi o Allianz, to widzimy, że 17% urósł do góry, Redzik 14, 12, Fun 51, 7 Level 8%, Punk Pirate 5,88, Warsaw 5,2, 4,5 Duality i widzimy cały czas marazm i będziemy widzieć to po wynikach portfela, które również dzisiaj będziemy widzieć zarówno tych debiutantów tegorocznych, jak i spółek, które są z nami od dawien dawna i widzimy również tutaj, że muszę to przesortować, bo jest tego tak dużo, mamy 50 spółek w zestawieniu i wiemy, że cała plejada nowych czeka na to, żeby zadebiutować na naszym parkiecie i wzbogacić nam ten sektor. Jeżeli chodzi o największe zejścia w piątkową sesję, to PB Games 7,64 na minusie, Sim Fabric 4,78, Blockchain Lab 2,82, One More 2,49, 2,11 TS Games i to są te największe tutaj spadki, jeżeli chodzi o piątkową sesję. Liderem obrotu był oczywiście CD Projekt i widzimy tutaj 1,14 na plusie, 372 zł 20 groszy jedna akcja CD Projektu w tym momencie kosztuje 110 milionów, 14 milionów TS Games, Playway 3, 600, 200, Fun 51, 11 bit, Bańka 200, czyli to są liderzy, jeżeli chodzi o obrót w piątkową sesję. Sam indeks, który rozgrywał kontrakt longi w grze 29 setnych, 32 652 punkty. I jeżeli chodzi o cenę za jedną akcję, to za Creepy trzeba zapłacić 974 zł, TS Games 603 zł, 563 za Playwaya, a na przykład najmniej trzeba zapłacić za NG Games zaledwie 30 groszy za akcję, Punk Pirate 72 czy 78,50 Falcon, CI Games 1,24. Tak to wygląda, czyli myślę, że każdy wśród tak dużej ilości spółek może coś ciekawego dla siebie znaleźć. Jeżeli chodzi o to, gdzie możemy mieć dostęp do naszego zamkniętego przeglądu sektorowego, gdzie zobaczymy dodatkowo oprócz tych 8 walorów jeszcze 10 dodatkowo spółek, no to tutaj w prawym rogu w tym miejscu możesz sobie wejść i wykupić sobie dostęp. Tam się spotykamy systematycznie w harmonogramie na jeden miesiąc, mam rozpisane prawie 200 spółek, chociaż ta ilość rośnie, bo ja i tak, i tak dodaję ich coraz więcej. I w przyszłym tygodniu też mamy spotkania, na tygodniu spotykamy się mniej więcej o 7 rano, czyli mamy przed sesją już spółki tutaj, które mają się znaleźć w danym spotkaniu omówione. Tak więc tutaj Cię zapraszam. No i przedłużone nasze spotkania również właśnie tak jak teraz oglądasz je na YouTubie, są właśnie dostępne w tamtym miejscu. A już przechodzę do konkretów, czyli skupmy się najpierw na portfelu, bo myślę, że zacznijmy może od debiutantów, z tego względu, że zaraz będziemy potem po wszystkich spółkach oglądać ten globalny, duży, żeby nam się tutaj nic nie pomyliło. Widzimy, że mamy 10 spółek które tutaj debiutowały w tym roku. Najmocniejszym wzrostem w tym tygodniu pochwalił się Ovidworks 8,25, Pyramid 6%, tak jak widzimy, tutaj mamy potem 1,67 Starward i Duality 1,13. W odwrocie mamy Skin Wallet 7,5%, 7,5 Drageus, Games Operator 5,5, 5,20 Polyslash, SimFabric piąteczkę i dwójeczkę Gaming Factory. I jeżeli chodzi o wynik tego portfela w tym tygodniu, to mamy na minusie 1,66. To jest w tym miejscu widoczne, czyli widzimy, że no słabo się zachowują ci debiutanci z tego roku. I jeżeli chodzi od początku, od pierwszego dnia debiutu, jak to właśnie wygląda, to SimFabric jeszcze zachowuje tutaj dodatnie dosyć spore wartości, bo jeszcze 137% na plusie, 10 Drageus zachowuje ten poziom, a wszystko inne jest w korekcie. Duality obrywa jak na razie 1,5%, 9 Polyslash, Skin Wallet 17, 21 Starward, Pyramid 22, 41 aż Games Operator, Ovidworks aż 47 czy Gaming Factory 48%. To są te największe spadki, jeżeli chodzi o debiutantów i widzimy, że w tym ujęciu od początku roku mamy tutaj spadek, tak jak widzimy w tym tygodniu aż 6,26 na minusie, jeżeli chodzi od pierwszych dnia notowań, jeżeli byśmy tworzyli właśnie portfel stworzony z tego typu spółek. I przejdźmy sobie teraz do indeksu, bo jeżeli rozgrywasz kontrakt, no to powinieneś przede wszystkim wiedzieć, które spółki go współtworzą i które oddziaływują na niego najmocniej, bo jak widzisz, CD Projekt i TS Games to są dwie najważniejsze spółki, które po prostu trzeba obserwować, jeżeli rozgrywasz kontrakt. Dodatkowo do tego dochodzi 11bit, Playway czy CI Games i one już współtworzą nam to wszystko, co mamy okazję oglądać każdego dnia, patrząc z perspektywy właśnie indeksu. Jeżeli chodzi teraz o poszczególne spółki, startujemy, zobaczymy 7 spółek, tutaj akurat są ułożone po kolei, ale te, które zobaczymy kolejno w naszym już zamkniętym przeglądzie sektorowym, na który Cię serdecznie zapraszam, to one już tutaj są losowo, tak więc się tym nie sugeruj, bo możesz zobaczyć czasami spółkę, którą chciałeś zobaczyć, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja startuję od WIG Games, czyli tutaj mamy ujęcie tygodniowe, interesuje nas interwał średnio i długoterminowy. Jeżeli patrzymy na właśnie tutaj tego typu wykresy i pamiętaj, że to, co widzisz i słyszysz moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem, nie sugeruj się tym, tylko na własnej oceny sytuacji, własnej analizy. Ja lecę już z tym, co widzimy, bo widzimy tutaj ewidentnie, że cały czas rozgrywka na WIG Games jest od bandy do bandy, czyli range boczny, który jest idealnie zachowany, nic to absolutnie się nie zmienia, idealnie się odbiliśmy, popatrz. Te strefy to już nie wiem, kiedy to są założone strefy. Już chyba z parę miesięcy temu te poziomy są założone i one cały czas są respektowane, nie są rozjeżdżane, czyli w tej momencie, jeżeli nie odpadną sobie od półeczki, no to kontynuują wzrost do bandy, bo dopiero rozjechanie tej bandy to dopiero daje cień szansy i nadzieję na to, że będziemy widzieć cały indeks powyżej. Na razie, jak widzisz, maraz cały czas trwa i zresztą widzimy to na podsumowaniach sesji dziennej. Też to powtarzam, że widzimy ewidentnie, że na gamingu w większości przypadkach nic ciekawego się nie dzieje. I zacznijmy od Warsaw, bo Warsaw, popatrzmy, jak wygląda sobie. Mamy interwał tygodniowy, mamy. Muszę sobie jeszcze tylko trochę to przybliżyć, ok.
I lecimy, wolumeny są podpięte oczywiście u dołu. Popatrz, co się wydarzyło. Odpadliśmy idealnie od poziomu, który był tutaj wcześniej zaznaczony. Widzimy, że zrespektował ważność tych poziomów, czyli o czym to świadczy? No bardzo prosto. Rozgrywka na Warsaw będzie banalna, rozjechanie w pierwszej kolejności trzeba rozjechać 2.1, potem przełamanie 2.3 to jest podejście pod 2.6, rozjechanie 2.6 to jest atak na 3.1. Banalnie, proste pod rozegranie, jeżeli będzie siła i paliwo oczywiście na wzrosty. Pamiętajmy, że jeżeli przyjdą jakieś niespodziewane informacje na rynek, to najlepsza spółka, nawet fundamentalna, o tej, której się mówi, pisze i którą możesz oglądać wszędzie, gdzie byś tylko nie włączył obrazu, no to i tak, i tak się przy negatywnych informacjach nie ostoi, będziemy widzieć zwałkę. Też zawsze musimy gdzieś z tyłu głowy na to zwracać uwagę. Pamiętamy, że szkodnika też się nikt nie spodziewał, a co się wydarzyło na wszystkich parkietach na całym świecie. Jeżeli będzie teraz kontynuował spadki, no to jak dla mnie półeczka w grze, czyli jeszcze trochę mu brakuje do tego, żeby ją przetestować, bo jak ją przełamie, no to będziemy widzieć test 1.6. I 1.6, jeżeli przełamie, wiadomo co się dzieje, czyli Warsaw wygląda dosyć ciekawie i na pewno warto ją gdzieś sobie obserwować pod przyszłe ewentualne rozegranie spółeczki, bo jak na razie no, odpadli nam od dosyć istotnego i ważnego poziomu i trzeba to również uwzględnić w swoim podejściu. Lecimy sobie dalej, bo Farm 51 pokazał mega, mega siłę. Widzimy to podejście, widzimy to rozjechanie kluczowych poziomów i popatrz, nawet reteścik został wykonany w punkt. Idealnie zretestowali mi ten poziom, który tutaj zaznaczyłem. To jest początek tej tygodniowej naszej świecy. Idealnie od tego zaczęli, bo rozjechali go, reteścik i popatrz, strzała. To jest to, co mówię. To jest to, czego potrzebujemy. A skoro rozjechali nam kolejną strefę, to znów oczekuję tego samego, czyli jeżeli nie będą chcieli pokazać nam siły, to powinni wykonać reteścik i strzała, jeżeli ma być oczywiście pozytywny, a jak negatywny i chcą pokazać nam słabość i troszkę postraszyć tych, którzy się gdzieś tutaj ładowali na samym szczycie, no to powinni odpaść poniżej 44, z testem nawet do 38, nie byłoby to dla mnie nic dziwnego. Jeżeli będą kontynuować wzrosty, to kolejną strefą jak dla mnie, którą powinni zrobić po oczywiście jakiejś fazie korekcyjnej, półeczki, pamiętajmy zawsze w grze, to jest to 54 zł, do których powinni w długim horyzoncie czasowym dążyć, jeżeli będzie sprzyjające okoliczności. Jeżeli chodzi o Sonkę, Sonkę to już jejku, już nie pamiętam, kiedy my ją widzieliśmy na YouTubie, tak dawno, że już chyba wszyscy zapomnieli o Sonce. A Sonka wygląda dosyć ciekawie, bo spadła półkę niżej z tego range'a, stworzyła nam nowego range'a, czyli rozgrywka jest dosyć prosta na Sonce, bo jeżeli odpadniemy tutaj i przełamiemy dychę, no to jedziemy na ósemeczkę, przełamanie ósemeczki to jedziemy na dno i tak to będzie wyglądać na Sonce, a przełamanie znów dwunastki, jeżeli będą w stanie wyjść, czyli jeżeli już nawet przeatakują wyjście powyżej tutaj tej 11, 11,5, jak przeatakują, no to pierwszy hamulec to jest 12, jak padnie 12 półeczka strefy i atak na 14 i tak to może wyglądać na Sonce.
Dosyć ciekawie w tym momencie to wygląda, warto sobie gdzieś obserwować, czy będzie w stanie to zrobić i na jakim podejściu, jakim wolumenie będą w stanie to zrobić, bo jeżeli odpadną dołem, no to jak dla mnie hamulcem jest 10, padnie, to lecą niżej. Jeżeli chodzi o EC Games, to tej spółki też już dawno nie widzieliśmy. Idealnie zachowuje się tutaj w range'u, to jest jedna z tych słabiej wyglądających spółek, chociaż ona już wyhamowała, jak dla mnie, czyli mamy ten hamulec, ona jeszcze nie spadła nam niżej, ten poziom 1,7 cały czas trzyma, bo jeżeli to pęknie, no tak dla mnie lecimy tutaj. Jest to już zaznaczone, chyba wszystko jest jasne. Tutaj lecimy. Przełamanie teraz tej dwójeczki, no to będzie atak 2,4. Rozjechanie 2,4 dopiero daje cień nadziei na to, że będziemy atakować 2,8. Proste. Taki schemat na rozegranie EC Games, jak dla mnie mógłby być możliwy, jeżeli by było coś sprzyjającego. No i pamiętajmy, że gaming to stoi przede wszystkim informacjami, produkcjami, wynikami, czyli to wszystko, jeżeli będą jakieś nowe, ciekawe infa płynące prosto od tutaj spółek odnośnie nowych ich produkcji, bądź też tego, co chcą wypuścić, to myślę, że to będzie bardzo ciekawa i ważna informacja, szczególnie w tym okresie czasu, w którym jesteśmy. Dotyczy oczywiście całego sektora, całej branży. Jeżeli chodzi o Creepy, Creepy, popatrz, idealnie respektuje nam te poziomy, idealnie zachowuje się w tym range'u, nie pokazała nam tutaj nic nowego, cały czas respektuje te poziomy, a to jest jedna z ważniejszych spółek na naszym parkiecie, bo ona przeżyła swój rekordowy rajd. To jest spółka, która wzrosła po kilkaset procent w bardzo szybkim tempie, jednostajnie wręcz. Widzimy to od czasów szkodnika, jak silnie wzrosła. To jest jeden z tych fenomenów na rynku. I teraz cały czas rozgrywają tego samego range'a już od wielu tygodni, od kilku miesięcy. Temat jest prosty. Oni już nadbijali tę strefę, bo potrafili nadbić go nawet do poziomu 888. Możemy nawet sobie go zaznaczyć, skoro go tak nadbijali, to fajna nawet cyfra 888. To zobaczmy sobie, to gdzieś tutaj będzie. O, prawie strzeliłem. No, strzeliłem 888. Potem sobie poprawię. To jest ciekawy poziom, bo jeżeli oni nadbijali tą ważną strefę, a ta ważna strefa już jest teraz praktycznie testowana, no to właśnie to 888 może by tutaj wyhamować Creepy. A jak spadną, no to dla mnie ważnym poziomem, bardzo ważnym jest 790, która powinna go chronić przed dalszymi spadkami, a pozytywny scenariusz to muszą rozjechać tego range'a. Jak rozjadą tego range'a, to będą atakować dopiero półeczkę i w konsekwencji 1250. Proste. Lecimy dalej. Foreveren. Foreveren pokazuje słabość. Niestety jedna z moich ulubionych spółek na parkiecie, wielokrotnie przeze mnie rozgrywana. W tym momencie, jak widzimy, pokazuje słabość. Widzimy również, że odpadli od ważnych, istotnych poziomów, zrespektowali ważność ich, czyli 9,4 jest potwierdzone jako ważny na przyszłość poziom. I teraz w grze, jak dla mnie, jest test i zejście na 7,3. Jak to pęknie, to lecimy niżej. Lecimy niżej na Foreveren i to będzie oczywiście bardzo negatywne dla wszystkich tych, którzy się ukisili tutaj. A to, że ktoś tutaj się ukisił, to zawsze istnieje prawdopodobieństwo, pamiętajmy o tym. I jeżeli dopóki nie rozjadą tego 9,4, to nic ciekawego na Foreveren nie widzimy, bo on wygląda słabo.
I to też trzeba sobie wprost powiedzieć, że tu nie ma żadnych fajerwerków. Jeżeli chodzi o króla, no to króla, którego zwiastun mogliśmy największej chyba produkcji, na którą czeka cały świat i myślę, że spokojnie możesz nawet wspomnieć moje słowa, za parę lat powinniśmy się doczekać. Mam taką nadzieję, trzymam za to kciuki, ekranizacji hollywoodzkiej tej właśnie produkcji. Mam nadzieję, że to będzie mega, mega hit, zarówno jeżeli chodzi o grę, jak i również o jakąś kinową wersję i mam nadzieję, że wszyscy tego również doczekamy. CD Projekt, zobaczymy, czy będzie rozgrywany, bo już coraz bliżej tej premiery. Jak na razie rynek widać, że nie ma ochoty tego robić, jest w zatrzymaniu, wręcz utworzył nam tu takiego ręczyka i jest również na teście tych istotnych stref, bo to jest istotna strefa dla niego, jeżeli chodzi o CD. Jeżeli CD ją rozjedzie, jeżeli podejdzie, no to połóweczka w grze, no i 400 jak padną, no to będziemy wtedy jechać do góry i po kolei rozjeżdżać 480, 430 i w zależności jaka będzie siła, będziemy dożyć. Jeżeli oni nie będą w stanie tego rozjechać, jeżeli to nie padnie, jeżeli nie padnie 400, no to tej rozgrywki to nie będzie. Czyli będą rozgrywać pewnie już potem tylko i wyłącznie przyszłe wyniki, które pewnie będą kolosalne dla CD Projekt i za nie również trzymamy kciuki. Odpadnięcie teraz dołem, czyli przełamanie tych poziomów z 359, jak padnie, no to będziemy lecieć niżej. Tutaj nawet innym kolorem sobie zaznaczyłem dosyć istotny poziom 353, jak padnie, no to lecimy na kolejne przetestowanie poprzednich historycznych szczytów, które były w tym miejscu i w konsekwencji mamy teścik 320. Czy to jest możliwe przed premierą? No chyba nikt raczej w tym momencie raczej tego nie zakłada, ale widzimy, że jeszcze muszą pokazać coś więcej i są teraz w kluczowym momencie, jeżeli mają utrzymać pozytywny dla mnie ruch. Jeżeli ma być pozytywnie, no to ta strefa ma paść. Jak padnie, to wtedy piłka w grze, 4 stówki jako pierwsza bariera psychologiczna i potem zobaczymy, czy będą w stanie zrobić coś więcej, czy też nie. I zanim przejdziemy dalej, już na zamkniętym przeglądzie sektorowym, jeszcze lecimy tutaj z wynikami portfela, popatrzmy, bo te spółki już są za nami, które już przed chwilką omówiłem, a my już tutaj lecimy z portfelem, popatrzmy, co się ciekawego dzieje. Widzimy, że cóż tu widzimy? Przesortujmy, bo na razie nic nie widzimy. Allianz 44% do góry w ciągu jednego tygodnia, czyli przepiękny, rekordowy wzrost. Farm 51 19,5% do góry rośnie, Falcon 12% do góry, Tibul 10, Neurone 5,96, piąteczkę, również Redzik, CFG 5,42 i widzimy, że bardzo mało tych spółek, na 40 spółek na plusie jakimkolwiek jest 19, czyli mamy połowę i druga połowa jest w odwrocie i to ewidentnie widać. I popatrzmy na najmocniej przecenione spółki w tym tygodniu. Kubik oberwał bardzo konkretnie, bo spadł prawie 17%, Warsaw spadł 11%, Forever 9,3, PB Games 8,2, 7 spadł Creepy, NG 6,5, Punk Pirate piąteczkę, czy Shockwork 4,93. To są te największe spadki. Sam Król 2,42 w tym tygodniu na plusie i od początku roku widzimy, że utrzymuje się na powyżej 29% na plusie, czyli cały czas ta pozycja jest utrzymywana z wynikiem dodatnim. Wynik tego tygodnia na wszystkich spółkach dał 95 setnych. I jeżeli chodzi o wynik od początku roku, to zobaczmy, że Shockwork jest cały czas Liderem 3600% wzrósł dosłownie z groszy. One More 810, cały czas też wysoko, pomimo tego, że jest bardzo już mocno od szczytu również zjechali. Creepy 420, Punk Pirate 410, Blockchain Lab 247, Movie Games 209, 193 TS Games to są te największe wzrosty, jeżeli chodzi utrzymane od początku roku, bo wiemy, że spółki no niestety się staczają coraz niżej, jeżeli chodzi o gaming, albo stoją w miejscu, ale już po jakichś dosyć mocnych korektach. To też trzeba wziąć pod uwagę i tutaj ten obraz nam dosyć mocno, kto nie ogląda regularnie, to pamięta, że to były dużo, dużo, dużo wyższe procenty, kosmiczne wręcz i teraz, pomimo tego, że i tak to wygląda pięknie, to jeżeli ktoś nie kaszował pozycji o wiele wyżej, no to niestety tak to tyle z tego zostało. Na minusie od początku roku mamy tylko dwie stare spółki, jest to EC Games 27% poniżej rozpoczęcia w tym roku notowań i Warsaw również 21% poniżej, czyli tylko dwie spółki na minusie, potem 8% na plusie tylko Juju Art, 17, 17 Klabater, The Distance 21 czy 11bit 23, 28 Alliance i właśnie CD Projekt wspomniany wcześniej 29, też grzeje tutaj od spodu te poziomy, no ale CD już jest wygrzane przez te poprzednie lata. Widzimy, że w ujęciu od początku roku dla wszystkich spółek 40 mamy 214 wynik na całym portfelu, czyli wynik rewelacyjny. No, chyba nikt nie ma wątpliwości, że wykręcić taki wynik to jest po prostu coś, a gaming jak najbardziej od czasów z tych spadków na szkodniku był jednym z najmocniej, najszybciej odreagowujących sektorów i chyba nikt nie ma tutaj wątpliwości, że można było zarobić na tym naprawdę, naprawdę dużo i mam nadzieję, że również udało Ci się coś z tego torcika dla siebie wyjąć, oprócz rozgrywania pogromców, czy też branży OZE, to była też jedna z tych branż, która dała tutaj swoim inwestorom ciekawe stopy zwrotu. I to wszystko w tym naszym dzisiejszym spotkaniu, jeżeli chodzi o YouTube'a. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, daj znać w komentarzu, co ciekawego Ty byś rozgrywał w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o grudzień, o spółki gamingowe i czy rzeczywiście słabość jakaś będzie nam towarzyszyć na tym sektorze w najbliższym czasie, czy raczej czekamy wręcz na odwrót tej sytuacji i w końcu gaming pokaże nam z powrotem jakąś siłę. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam już wszystkich na kontynuację właśnie na zamkniętym przeglądzie sektorowym. Trzymaj się, hej!